Dzień dobry, Krzysztof Nitecki, firma INGRADO. Chcieliśmy Państwu dzisiaj opowiedzieć o takich zawiasach do drzwi chłodniczych i je pokazać dokładniej. Są to zawiasy HNG 21433. No i o taki zawias w taki sposób się prezentuje. Jest w kolorach czarnym, szarym. Tutaj są takie zaślepki, które zdejmę i pokażę, co jest w środku. Więc jak widzicie, zawias składa się z tego korpusu, który jest mocowany do płata drzwiowego, natomiast ten dolny korpus jest mocowany do ościeżnicy. Ważną cechą tych zawiasów jest to, że po pierwsze posiadają one regulację góra i dół. Tak? Na tej, kręcąc tutaj tą nakrętką, można na tym śrubunku tutaj iść do góry, podnosić cały ten korpus górny, niżej, wyżej. Także gdyby w momencie montażu okazało się, że drzwi zostały zamocowane na przykład troszeczkę za nisko albo trochę za wysoko, uszczelka dolna nam trze albo jest jakiś prześwit, to można to wyregulować tutaj na tym zawiasie. Dodatkowo jest jeszcze, tutaj takie możecie zobaczyć w tym korpusie, który się mocuje do płata drzwiowego, są takie otwory łezkowe, a zatem można troszeczkę poprawić docisk płata drzwiowego, tak? Bo po prostu on będzie się przesuwał bliżej, dalej. Dodatkową fajną rzeczą, jeżeli chodzi o te zawiasy, to jest to, że tu jest taki zegarek. Jak go zdejmiemy, wówczas można bardzo łatwo zdjąć cały ten górny korpus i łatwo można zamontować drzwi, zdemontować, żeby na przykład wymienić uszczelki, czy jakieś tam inne rzeczy serwisowe zrobić z drzwiami. Poza tym te zawiasy, tak jak większość zawiasów do drzwi chłodniczych, są zawiasami unoszonymi. Tak? Tutaj widać taką specjalne unoszenie, które powoduje, że w miarę jak drzwi się otwierają, to płat drzwiowy się unosi i dolna uszczelka nie trze o posadzkę, nie zużywa się tak szybko. Tak? Tutaj widzimy te zawiasy zamontowane w takich przykładowych drzwiach, więc można zobaczyć, jak to pracuje. O, jak drzwi się otwierają, płat drzwiowy idzie do góry, jak się zamykają, to opada. Więc tak działa ten zawias.
Mocujemy go na 4 śruby do płata drzwiowego, 4 śruby do ościeżnicy. A jeszcze może ważna cecha to jest taka, że pomiędzy osią obrotu zawiasu a tym miejscem, który mocujemy do ościeżnicy, mamy 45 mm. No i wiadomo, że najlepiej zawias działa, jeżeli oś obrotu wypada nam na środek płata drzwiowego. Wtedy <clears throat> te siły najlepiej działają. Nie przekasza nam płata drzwiowego. I jeżeli na przykład mielibyście, czyli taki zawias dobrze pracuje, jeżeli nie wiem, drzwi to są na przykład 80 mm grubości plus uszczelka, tak? Jeżeli byście mieli grubsze drzwi, to do tych zawiasów są takie dedykowane podkładki 2-centymetrowe, centymetrowe albo pół centymetra, więc możemy tutaj dodać je odpowiednio, tak żeby taki zawias idealnie pracował przy Waszych drzwiach. Bardzo Państwu dziękuję i życzę miłego dnia. Pozdrawiam, Krzysztof Nitecki, firma INGRADO.